Dzień dobry, wagi. Wracam do czytań na kwiecień. Wiem, że jest późno. U mnie było zamieszanie energetyczno-życiowe, ale już jestem. Wybaczcie mi i, yy, i co? I zabieram się do, od razu do, do rozkładu. Witajcie na moim kanale. Co tu mamy? Cesarzową. Yy, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Mam na imię Beata. Jestem tarocistką. Zachęcam, żeby była wymiana energetyczna do subskrypcji mojego kanału, lajkowania, komentowania, tak żeby nikt nikomu nie był niczego dłużny, energetycznie oczywiście. Zachęcam, żebyście posłuchali swój ascendent, jaki znak macie w ascendencie, w Wenus i w Merkurym oraz w Księżycu. To Wam da większe informacje i być może zainspiruje. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i nie ze wszystkimi będzie rezonowało. Weź to, co Ci pasuje, a resztą się nie przejmuj. To co, wagi? Lecimy. Jeszcze raz. Jakie są energetyczne uwarunkowania dla wag na kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci? O, super. Co w pracy? Co w emocjach? Uczuciach? Czwórka pentakli. Mhm. Czego nie wiesz? Co niespodziewane? Jakie energie niespodziewane, o których nie wiesz, mogą przyjść? Justice. Sprawiedliwość. Twoja postawa i nastawienie, droga wago. Król kielichów. W związku z tym, co robić? A co zostawić, czego nie robić? Piątka mieczy. I ogólna energia to trzy pentakle. O, drogie wagi, rzuca się mi tutaj w oko <clears throat> energetycznie, że niektórzy z Was, niektóre z Was wagi będą, będą coś miały do czynienia z urzędami. No, pity chyba się rozlicza teraz. I możecie być wezwani do wyjaśnienia czegoś, do opowiedzenia jakieś papierkowe sprawy, coś w urzędach różnego rodzaju. Ym, Radzenia się prawnego, czy radzenia się księgowej, księgowego, czy również, co ja jeszcze tu widzę, jakaś współpraca, być może niek- niektórzy z Was pójdą do adwokata. Jakieś takie sprawy urzędowe mogą być u Was, wagi, na, naprawdę na pierwszym miejscu, czy jakieś niespodziewane rzeczy, albo rzeczy urzędowe takie, że nie wiem, mandat do zapłacenia i będziecie wyjaśniać coś, o takie, coś w tym klimacie, bo to jest ogólnie, gdyby to było czytanie dla poszczególnych osób, no to, to wtedy można bardziej to sprecyzować. A tak to coś z urzędami, coś z urzędami, i gdzie będziecie się tłumaczyć, wyjaśniać, być może płacić, ale, na, ale bardziej w kierunku wyjaśniać jakąś sprawę lub radzić się kogoś w jakiejś sprawie. Może być pracowej, może być urzędowej, nawet może być dla niektórych z Was wizyta u specjalisty, u jakiegoś lekarza. Hmm? Coś takiego. To to, co Was może zaskoczyć, bądźcie wagi, drogie wagi, przygotowane na to. W pracy będziecie miały wrażenie, drogie wagi, że chciałybyście, żeby ta praca jakoś tak szybciej płynęła. Żeby to... <laughs> Czasami tak chyba każdy z nas to zna, bez względu na to, jakim jest znakiem zodiaku, że czasami w pracy nam się dłuży tak czas, nie? Wydaje się, że no, przed, minęło strasznie dużo, a to jest piętnaście minut. Więc wy będziecie mieli takie poczucie w tym kwietniu, że coś tak się jakoś będzie wam dłużyło, a wy byście chciały wagi przyspieszyć. Szybciej, żeby coś załatwić. Lub też niektóre z was mogą mieć taką sytuację, że coś, co w pracy robicie, co, co miało pójść szybko, byliście tak też nastawieni do tego, to się tak ślimaczy, jakoś nie może ruszyć, gdzieś, nie wiem, coś utknęło w jakimś miejscu i wy już nie możecie się doczekać, żeby w końcu były albo rezultaty tego, albo żeby to się w końcu zaczęło dziać. Takie możecie mieć energetyczne, macie tutaj takie, ym, no tak wokół was w tej pracy. Yy, może być też tak, że właśnie coś utknie ze względów, yy, nie wiem, jakiś projekt albo coś, jeżeli ktoś coś takiego ma, to może ci utknąć ten projekt dlatego, że nie będą jakieś formalności yy, spełnione. I jak się dopiero spełni te formalności, a one trochę będą trwały, raczej myślę, że to się przeciągnie na maj, więc, więc i ty się będziesz, droga wago, denerwować, że o Jezus, jak to się ślim, Boże, no nie, no utknęło i nie idzie. Część z was, drogie wagi, będą chciały zawalczyć o awans i będą chciały to zrobić szybko. Natomiast karty wam mówią, przepraszam, dobrze, mm, mamy twoje podanie o podwyżkę, o awans, o coś tam, albo o coś, o cokolwiek i idziecie do szefa, bo macie jakąś sprawę. Wy będziecie mieć, yy, myślicie, że to bardzo szybko się załatwi, natomiast to się też tak szybko nie załatwi. I to, jeśli chodzi o awans, to do pół roku czasu to się będzie, to będzie trwało, wiecie? Także tutaj zalecałabym daleko idącą równowagę, to znaczy e, taką cierpliwość, bo ogólną kartę mm, miesiąca macie trzy pentakle. To ja bardzo lubię tą kartę. Ona jest taka spokojna. E, to jest karta, w której mówi: współpracujmy, zróbmy coś razem, wspólnie, e, nie bądźmy samotnikami. Także ty, Wago, w tym kwietniu nie bądź samotnikiem, nie bądź Zosią Samosią lub Zosiem Samosiem. <laughs> Zoś Samoś? Jest coś takiego? Tylko żeby mieć poczucie, że coś się dzieje na przykład w twojej pracy albo w ogóle we wszystkich sferach twojego życia, to zasięgaj rady innych osób i współpracuj z innymi osobami. Pytaj ich o zdanie. Co oni sądzą na ten temat? Jakie, i to mogą być osoby zarówno twoi znajomi, przyjaciele, rodzina, ale to też może być fachowiec w danej dziedzinie. Także tutaj karta y, ogólna wam mówi: pytaj, pytaj, pytaj i jeszcze raz pytaj. Jest takie przysłowie, prawda? Kto pyta, nie błądzi. Bo przy tym rycerzu mieczy możesz mieć skłonność, że się pomylisz, więc że wyciągniesz niedobre też wnioski, wiesz? I dlatego radziłabym ci popytać, no w ogóle karta miesiąca ci mówi: współpracuj, pytaj, zadawaj pytania, dociekaj, bądź skrupulatny, hmm? Taki drobiazgowy nawet w, w niektórych sprawach. Jeżeli masz coś do załatwienia, do podpisania, to przeczytaj tą, ten papier, Skontaktuj się z kimś, kto się zna na papierach różnego rodzaju, prawda? I, i nie bój się pytać. Co w, w uczuciach? <clears throat> Drogie wagi, mam takie wrażenie tutaj z tych wszystkich kart, że to jest, że będziecie mieć taką postawę, no ja bym, jeżeli jesteście singielkami, singlami, no ja bym bardzo chciała się mieć partnera, partnerkę, po prostu marzę o tym. I w związku z tym nawet coś tam bym robiła i nawet bym gdzieś wyszła. Tylko po pierwsze będziecie mieć postawę, gdzie ja go mam spotkać lub ją. Odpowiedź już Wam bez kart mówię, wszędzie. Mężczyźni i kobiety są wszędzie. Wystarczy się rozglądać. Wszędzie możesz spotkać swoją partnerkę i swojego partnera, droga wago. Tylko otwórz serce. Bo przy czwórce pentakli to wiecie, co wyście zrobiły, singielki, single. Być może macie jakieś złe doświadczenia yy, poprzednie, nie z poprzednich wcieleń, ani z karmy, tylko z tego życia ktoś yy, źle z wami postąpił, albo miałyście tak zwane zranione serce, porzucił i tak dalej, i tak dalej. I zbudowałyście sobie wagi taki mur, taki płotek. Widzicie, jaki tu jest płotek? Płotek, jeszcze są kłódki. I ona stoi za tym murem i tak nawet tam zagląda na ten świat i nawet tam patrzy i mówi, chciałabym, ale nie. Dopiero jak się przekonam, że ten mężczyzna jest taki fajny albo ta kobieta, to dopiero się otworzę. A energetycznie, drogie wagi, tak nie działa, bo im bardziej będziesz zamknięta, zamknięty, serce będziesz miał, serce będzie za, zamknięte w pudełku, zatrzaśnięte będą drzwi, to nie ma opcji, żebyś kogoś y, spotkała. Albo jeżeli nie ufasz kobietom, czy nie ufasz mężczyznom, to dopóki nie otworzysz się, nie powiesz, tak, jestem chętna, chętna, czy chętny, no to nic ciekawego w tym kwietniu, droga wago, się nie zadzieje, choćbyś chciała. Także rada jest energetyczna, otwórz swoje serce. Jeżeli tęsknisz za kimś, to mu to powiedz. Nawiąż kontakt, ok? Um, w związkach, drogie wagi, skoro jesteście w związkach, to, to w zasadzie jest to samo. Może macie Sapię trochę, <laughs> bo jesteście w relacji, w związku. To pokażcie tej drugiej stronie, że ona jest, ta druga osoba dla was ważna. Napiszcie jej es em es a. Dzisiaj kocham cię jeszcze bardziej niż wczoraj. Albo już za tobą tęsknię. Albo spotkajmy się o dwudziestej w naszej sypialni. Mm, takie dowody, nie, nie lubię tego słowa. Okazywanie y, zainteresowania, okazywanie y, uczuć i to przy tej współpracy, co ogólnie macie. I pytanie, co ja mogę dla ciebie zrobić? Czego ode mnie oczekujesz? Jak, może jest coś, y, o czym fajnie by było porozmawiać. Jestem chętna, chętny do, do, do współpracy z tobą, do tego, żeby cię lepiej poznać, jeżeli to jest początek relacji. Pojedźmy gdzieś, pójdźmy na spacer, pójdźmy na kawę, zobaczmy coś razem, żebyśmy, żebyście, drogie wagi, ten czas spędzały razem z tą, jak na ile się da. Ja wiem, wszyscy jesteśmy zajęci, ale trochę tego czasu nam zostaje. Więc ten czas, który Wam zostaje, to poświęćcie, poświęćcie, o, drogie wagi, dla tej drugiej osoby, z którą jesteście w relacji lub w związku. I to wszystko jedno, czy jesteście krótko, czy długo. Tak się otwórzcie na tą drugą osobę. Jest wiosna, mm, e, wszystko się budzi do życia. Dzisiaj taki piękny dzień. Nasza miłość też się odnawia. Codziennie trzeba podlewać kwiatek pod tytułem miłość, tak? Także tutaj bym Was namawiała, drogie wagi, do takiej postawy, zwłaszcza że w rozkładzie macie, co powinnyście zrobić, być król-, mieć postawę królowej kielichów, czyli to jest taka osoba, która kocha, kocha. Jest bardzo emocjonalna i w, w co robić, okazyw-, okazywuj, okazuj, okazywuj, <laughs> okazyw, okazuj, okazuj swoją miłość, okazuj swoją, mm, swoją szczerość, to, że kogoś lubisz. Bądź miła, bądź, bądź szczera, bądź prawdziwa, bądź naturalna. Bądź oddana swoim dzieciom, jeśli je masz, swojemu partnerowi, jeśli go masz. Jeśli go nie masz, otwórz się. Rozglądnij się dookoła, może ktoś jest koło ciebie warty zainteresowania twojego, droga wago. I to jest bez względu na to, czy jesteś mężczyzną, czy jesteś kobietą. Jeśli jesteś mężczyzną, to pokonaj swoją nieśmiałość, podejdź do tej kobiety, czy do tej osoby, która ci się podoba. Zaproponuj kawę, weź numer telefonu.
No, ale z taką intencją, tak, miłość jest fantastyczną sytuacją. Cudownie jest kochać. Nawet jeżeli, yy, nawet jeżeli ta miłość jest niespełniona, to ja bym cię namawiała, droga Wago, to zostaw tą niespełnioną miłość. Włóż ją do pięknego złotego pudełeczka, owinij jakimś cudownym y, papierem i przecudowną kokardkę i połóż. I kochaj sobie dalej tą osobę, która cię zraniła. Ale jesteś otwarta na miłość. Ona, to, to tak jest, zobacz, kocha się swoich rodziców, kocha się swoje dziecko, kocha się swoich przyjaciół, różne osoby się kocha. I, i to nie znaczy, że trzeba się zamknąć, bo tutaj istnieje w emocjach twoich i uczuciach, że zamkniesz, zatrzaśniesz drzwi, koniec, ja się już nie zakocham, choćbym chciała, chciała, bo to jest niebezpieczne, bo miłość może mnie kopnąć wiadomo w co. W nos. W nos to nie. No wiadomo w co może kopnąć, tak? A tutaj karty sugerują, kto nie ryzykuje, nie pije szampana, droga Wago. Dopóki ty się nie otworzysz, oczywiście zrobisz jak zechcesz, to jest twój wybór, ale dopóki nie otworzysz swojego serca na uczucia, to się nic nie zadzieje. I tak samo jeśli chodzi o pracę, że tak może ci się wydawać, że to tak ciężko idzie, zaangażuj się emocjonalnie bardzo, bardziej w swoją pracę. Cokolwiek robisz. Bądź zadowolona, że masz tą pracę. Bądź uśmiechnięta, bądź miła. Yy, zobacz dobre strony tej pracy. Czego właśnie nie robić? Zobaczcie, tutaj mamy takie dosyć jasne, a w piątce, w piątce mieczy ja bym powiedziała tak. Wago, zajmij się sobą i swoim otwarciem emocjonalno-uczuciowym, a nie innymi ludźmi. Bo y, mam takie wrażenie z tych kart, że ciebie wszyscy interesują, co u Zosi, co u Krysi, co u Staszka, a co u Zbyszka. A Zbyszek poszedł tam. Cała wasza... A jeżeli jesteś w relacji, to tak... Mm, a kiedy ja spotkam... Nie, nie jesteś w relacji. Kiedy ja spotkam tego jedynego, a coś tam, coś. Nie, zajmij się sobą i, i nie, nie plotkuj. Dobrze? Oczywiście, no, ludzie, my ludzie plotkujemy, no, no wszyscy plotkują, ale tak plotkuj jak najmniej, bo ci to energetycznie będzie przeszkadzało i y, będzie cię od, odpychało od spraw, które powinnaś załatwić. Bo mamy tu parkę, mamy parkę króla i królową y, kielichów, więc jak się skoncentrujesz na tym, jaką ja jestem osobą, co ja czuję, gdzie jestem poraniona, gdzie mam rany, gdzie mam lęki, może to jest dobry moment. <clears throat> Dobrze, że masz to czytanie, to ci zajmie tylko trzy tygodnie, bo ty, tydzień już minął, tak? dziesięć dni. To masz nawet niecałe trzy tygodnie. I e, więc e, poza, po oglądaniu siebie pod kątem uczuciowym, jak ja funkcjonuję z innymi ludźmi, czy jestem uczynna, czy, czy uczynny, czy pomagam, czy lubię pomagać, czy, czy to ja oczekuję, żeby mi wszystko wszyscy dawali i mi pomagali. Tutaj karty radzą ci coś takiego, żebyś się poprzyglądała sobie, a nawet niektórzy z was, to jest nieliczna część, którzy uważają, że swoje, może ich życie nie jest do końca takie, jaki by chcieli, to jest bardzo dobry moment, żeby pójść do kogoś, do psychologa, czy do psychiatry, czy nie wiem, do coacha, czy do wróżki, czy, czy tam do uzdrowiciela, do szamana, do kogo chcecie, żeby sobie pogadać na ten temat, coś powyjaśniać, dlaczego ja tak mam. Co u mnie jest takiego, że moje życie zawodowe na przykład się, y, zawodowe czy, czy prywatne się nie układa. Hmm? Ale ogólnie macie bardzo dobre energie, takie, y, takie nie będziecie rozmemłane, chociaż niektóre mogą być trochę. Jak się tak właśnie, tylko jak was tak będzie łapało takie, a bo ja nie wiem, a, a właściwie nie wiem, na czym się skupić i co teraz, a jak to moje życie, co ja mam z tym zrobić, to warto jest pójść się z kimś pogadać. Może to być też przyjaciółka albo przyjaciel. Zaprzyjaźnione grono. Pójść na spacer, pogadać sama ze sobą, sam ze sobą lub z osobą, y, która jest w danej dziedzinie kompetentna. To dlatego teraz widzę, że wyszła ta, to co na początku mówiłam, że niektórzy będą mogli pójść po poradę, nie? Uważajcie na serducha też, w sensie mięsień. Ja Wam, drogie wagi, bardzo, bardzo dziękuję. Życzę Wam y, fantastycznego kwietnia. Dzisiaj jest drugi dzień świąt, więc jeszcze życzę cudownego popołudnia i, i wieczoru świątecznego. I co? I y, subskrybujcie, mówcie, że taki kanał istnieje, Zapytaj Tarota. Budujmy sobie naszą fajną y, tarotową przestrzeń. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam i zapraszam do kontaktu ze mną y, osobistego. Jeżeli chcesz wiedzieć coś więcej, to tam y, jest adres y, na mojego maila.
A tymczasem życzę nam cudownych, słonecznych dni, wspaniałej wiosny do końca kwietnia. Niech już się stanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!